3, 2, 1, cześć! Uwaga, in before spam. I mega spam. Mega spam. Uwaga, uwaga, czekaj. Coś słabo to idzie ten spam. Masz kolarek, masz mm. przebicie. No, o, jest, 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 jest. Dobrze, jest. Nie oh, lubię. Sorry. Dobra, odliczam 3, 4, start Siemanko ja jestem Wartes. Nieprawda <noise> I biegnę na środek. Tak, ja jestem Wartes. Właśnie e, słuchajcie. Mandzia i witam no, jakaś śmierci po nordmańsku. No, ja chciałbym tutaj życzyć na samym początku. Chodź Wartes, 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 gdzie jesteś? Ja idę na północny zachód. Czyli na jakie kordy? Dwójka, jedenka, trójka? Minus, 20, minus 30 i minus 25, to no nie po prostu. No dobra, minus 30 i minus 25. Aha, Byk. Dobra, biegnie tam, biegnę tam. Tak, chciałem powiedzieć, że dzisiaj gram na padzie od Xboxa, więc będzie ciekawie. To jest pierwsza sprawa, a drugie, ja chciałbym życzyć Vertezowi wszystkiego najlepszego, gdyż dzisiaj swojego jego rodziny. Tak, dzięki. Życzę ci miliarda widzów. Jej. Jak pięknie, tylko szkoda, że w Polsce to nie ma tyle osób żyjących. Nie... Może kiedyś, może kiedyś przejmiemy, jako wiesz. Będziesz nagrywał. Będziesz nagrywał po what? Będziesz nagrywał po Swahili. Swahili to jest język przyszłości. Swahili. E, A from what country is it? E, po, po. Nie, po, nie... Zaki, lol, otworzyłem skrzyni i wszystkie temy, które miałem przy sobie, mi zniknęły. Ej, zawsze wszystkie. spoko. Wszystkie. Nie są, niesamowity serwerem CSGPL. Jeszcze dostałem tutaj bana za. O, Wertes szpieg na Ale dobra, każdemu się zdarzają błędy, bo to będzie taki filmik antyreklama. Po tym jak reklamowałem przez moje wszystkie filmiki, teraz taka antyreklama, taki. Doszbak Mancio Werty z kolei się Ktoś mnie bije, pomóż, bigo. Dam ci mieczek, jak go zabijemy. Za bo też. Bigo, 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 bigo. Wiesz, bo ja mam mało serduszek, wiesz. Ty tutaj balcz, ty tutaj opacz. Dobra, daj mi mieczek. Dobra, trzymaj. Dziękuję z góry. Trzymaj, bo uważaj, kolejni biegną. Czy można oswoić Wertezika rybką, czy nie? Pak, miecz mi zniknął! Lol, brawo. Wow. Dobra, kolejny żyje. Ale ich tłuczemy, jak głupi, nie? Mm -hmm. No bo wszyscy pobiegli oh, za nami. Gdzie jest Mandzio? Zabić! Gdzie jest on? Boże, cofa, cofa cię też, trochę tak? Wiesz co, jak, no, jak gra wykrywa, że jestem za szybki, to... of course jest ooo taktycznie. o skrzynka, ja sobie ja wezmę ja... tunikę o nic dla ciebie, nic dla ciebie, sorry okej okay. przepraszam, przepraszam, no, okazało się, że skrzynka była pusta A empty, uh. mhm co ten koleś robi? wiesz co? Eee, z... a kurde, już mi się przypomina akces z budeczką. opowiedz wiesz co? na jego nieszczęścia mam wędkę O. opowiedz historię Pewnego dnia, gdy wyszedłem z negatywem na dwór na naszej plaży na Hawajach, Bany jeszcze spała w łóżeczku. Zobaczyliśmy pewnego gościa, który chciał określić nasze mieszkanie. Czy on się nazywał Gimper? Zac... Nie, ale uh -huh. zaczęliśmy go gonić. Po czym tak go ganieliśmy? On to był jakiś zawodowy. Ej pa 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 pa, pa. mądry jest. No? Przed podwodę. Dobra, to był zawodowy pływak. Odrzucasz go. Ej. Taki protip. Wiesz co, no w, no w sumie to prawda, no nie, ale jako mm -hmm. jak nie mam nie. Zbroi to mu zadaję zero obrażeń, ponieważ wędka nie zadaje obrażeń. A jak zadaje to wiesz, to jeżeli istnę, jest znajdzony, to mu się regenerować. Tak. Dobra, ale ja już sobie płynę tam prosto. No ja tak wiesz, że, ale będziemy hisz... go tak gonić. Nie, nie będziemy mieli dostępu do skrzynek, to w końcu ludzie się... E, Kontynuuj historię, żadne skrzynki, żadne Zobacz, tutaj zmartwienia. My chcemy wszyscy historię. A dobra, to tak gonili, płynęliśmy za tamtym zawodowym pływakiem, no nie? On, on bardzo ładnie pływał. Jak już mówiłem, pewnie to był Edward Zawodowiec e, No i w końcu. John zniknął? On, on tam jest, on jest z lewej, widzisz, on tam, on tam A. płynie do skrzynek. Wiesz co, bierzemy go jakoś. Ja sobie tutaj zjem. Dobra. Wiesz mamy przerwa, pada deszczyk, jest ładna pogoda. No i ci mówię, tak sobie pływaliście. Ładna pogoda! Chociaż nie mamy pieska. Ale. Ty, on pomyślał, żeby na wysepkę wrócić, to jest wracano na wyspę. Dobra, tak jak mówiłem z tym, go z tym gościem, zawodowo pływach, płynęliśmy tak sobie do niego. W końcu negatyw się zmęczył i stwierdził, że sobie popłynie na brzeg, no nie? Mhm. Mm I na brzegu zaczęła się taka historia, że on znalazł łódkę z wiosłami i po prostu dopłynął i gościa zabił. Oo. Tak, i teraz na Hawajach szuka policja i już tam nie wracamy. Rozumiem. Gdzie zamierzacie uciekać? No czy wiesz, akurat nie będą nas ścigać zbytnio poza krajem Takie to w końcu hawaje, cała skrzynka. Klepamy jego nie! To, ja uciekam. Także jesteśmy wolni. Ale ej, ale ty nie nagrywasz tego co ja mówiłem, tak? Nie, nie. No to dobrze. Bo jak to by wyciekło, to trochę taka... Nie, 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 nie martw się, wiesz, na mnie zawsze możesz liczyć. Dobrze, cieszę się, jestem z tego zadowolony. Także... Także jak już mówiłem, łódki nie mamy, czyli teraz będzie gorzej. Mhm. Mm ale wiesz, jest lepsze? Że możesz go bić. Bo Ziem. on patrzy, że go obkrążyliśmy. Dobra. To go gotam Twitch, a ja obstawiam tyły. Chyba, że on ucieka jakoś bardziej. Pak, chcę się bić, to jest lepsza sytuacja niż wtedy, bo tam tamten cały czas uciekał. Tu, Co sądzisz o tych nowych opcjach YouTuba dla YouTuberów? O, rzucił mi nasionka. Takie, że możesz sobie umieścić w rogu swój profil, przez co ludzie mogą wejść na Twój profil, i tak naprawdę po zastanowieniu to bardziej przeszkadza, niżeli pomaga. Ale druga funkcja jest dużo fajniejsza, gdyż możesz stawić miniaturę swojego filmiku z obrazkiem, a nie z obrazkiem. Ja właśnie to widziałem, Ludzie nie widziałem, gdzie to się ustawi. Ja. To jest już dla wszystkich w adnotacjach. Przynajmniej ja coś takiego dostałem, bo A, na displayu przeczytałem temat. nowa notacja. No bo widziałem mu Pabla, właśnie widziałem u, u, u każdego. U każdego po prostu. E, I ogólnie, dla mnie to jest fajna opcja. No dla mnie jest. Tylko, super, że no, mi, mi, myślałem, mi się nie chce o się robić. Ja że Pavel dodawał obrazek, no nie po prostu za no, no ja, ja i też i, i później zaznaczał, ale ja też mówiłem Niluksowi, że tak robi. Dobra, to chodź tu do mnie i idziemy I w las. E, Wójku Wer, to masz jeszcze jakieś historie. Historie. Mm -hmm. Historie z życia. Który, na przykład nie wiem. <grywa> e, poproszę to o żelazku. Żelazku? Tak. A teraz mówię, bo pamiętam, że kiedyś musiałem szybko pójść na egzamin e, Wiesz, no to był egzamin na prawo jazdy, musiałem wziąć garnitur, Olszczyk. bo dlatego, że usłyszałem taką historię po prostu od kolegi, że jak ktoś ma garnitur, to, to ma większe szanse, żeby zdać, no nie? Mm -hmm. e, i był taki bar, że miałem e, ko koszulę nieupracowaną, bo wiesz, lat tam z pralki, no nie z tam, gdzie, jak, jak to się nazywa była, mm, Kurde to słowo no. suszyła się, o, suszyła się <laughs> Takie trudne słowo <laughs> Tak, zap zapomniałem o tego słowa w ogóle. No i trzeba było mi uprasować, bo była trochę popamięta ta koszula, no nie? No i wiesz, jako że mi się śpieszyło, to szybko wyjąłem żelazko, podłączyłem. No i trzeba uprasować teraz. Tak myślę, okej, okay, dobra, to nam wezmę. Tam pamiętam, że za zawsze trzeba było wody dolać, czemu to jest pochodnia? Wodę doleć trzeba. Nie zadawaj głupich pytań. No i dobra, dolałem, tam coś poklikałem i dobra, trzeba uprasować. Dobra, pracuję, pracuję, zadzwonił telefon, no nie? No to dobra, to od razu pobiegłem odebrać. Me, ja... to gdzie jest jesteś? Wiesz, jesteś? Właśnie. Ja na, ja na górę wbiłem. A. Okej, okay, dobra, opowiadaj dalej, ja cię nie przerwałem. No i tam poszedłem odebrać telefon, ja sobie rozmawiam. O, skrzynia. O, Pusta. E, poszedłem sobie rozmawiać, przez tą, przez tą skrzynię chciałem powiedzieć. Mm -hmm. Przez telefon. Dobrze, ja rozmawiam. Gadam, gadam, gadam. Nagle patrzę, mi się, wracam. A ty mi się Czy co? koszula mi się zjarała o. bo zapomniałem, że laska podnieść, wiesz? To jest o. wejście na laskę. Jaki, ktoś dobrze napisał. Jaki web? Ja, ja tutaj się bawię w tarzana. Hej Tarzan, where you are? E, Na drzewie. Okej. Okay. A gdzie ty? E, nie wiem. Jestem koło drzewa. <laughs> A tutaj. <laughs> Dobra. E, musimy gdzieś pójść. To jest pewnie. A proponuję spawn. Przykład do góry. O, tutaj. Do spawn. Mhm. Mm, okej. Okay. W zasadzie oni i tak nas nie zniszczą. I tak się to skończy, że któryś z nas umrze. Jak zawsze. Kiedy mówię, że nas nie zniszczą. Tak, tak to się skończy. Ale ty, ty, z, ty tutaj i zazwyczaj jesteś. i druga osoba przetrwa i ona wygra, to wszystko, mhm. a druga będzie się nudzić. Ha ho, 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 ho. Ja tak miałem z Multim. Ostatnio, teraz. No ja ja też tak że... często miałem, jak z kimś grałem. <grym> Wiesz, ktoś na początku miał i ja sobie sam latałem, albo ja na początku padłem, i ktoś sobie tak latał. Tak mówię o. O odcinkach, które ostatnio planowałem z Pablem nagrać, no ale jak już mówiłem. <grym> Wysłuchajcie, na... jak nie nagrywać z Pablem i nagrywać z sub. Unsub. Unsub. Jak to? No, przykro mi. Zombie, zombie, zombie. Słyszałeś tą teorię? Mm, tak. Uważam, Dziś, że. Tak, Magno. <laughs> Ja uważam, że ty to wciśniesz i umrzesz. Tak? Tak. Wiesz ja tu nigdy nie byłem, więc wolę tego. Tak <noise> Jeżeli zostaniemy we dwójkę, to tutaj idziemy, okej? Okay? Zapamiętaj kordy, czekaj na eee, Dobra, i no... Poita postawiłem. O, właśnie, zapomniałem, że race minimaps. No Czy... właśnie sobie dzisiaj zainstalowałem. O, kroba. To teraz się nie możesz patrzeć, ponieważ twoi widzowie jeszcze nie są gotowi na takie widoki, tylko zabiję szkieleta. Aha uh -huh. Ponieważ zrobię bardzo nikczemny czyn. Tam, to tam zombie są operacji. Mhm. Mm Weź sobie przybliż na kontrol. Nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz. Dobra, nie patrzę. La, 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 moi widzowie nic nie widzieli, bo zamknęli oczy. Okej, okay, możesz już patrzeć. Tak, Dobrze. nic się nie stało. O, widzę, tam krowa ciągle stoi. Tak, tak. Także no. Nie, nie wiem, co ty tam z nią robiłeś. A, takie tam, wiesz. Okej. Okay. Co, co robimy? A, jest... sześć osób zostało. Tak? A, no, to czy to widzimy to kogokolwiek. kogokolwiek? O! Jest! Na górze. Gdzie? Nie na górze. Gdzie? Tam, na drzew. No no no, mhm. no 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 Pytanie, czy skoczy do wody i trafi, czy nie skoczy? Jak skoczy do wody i trafi to... To, to go zabijamy, yy... jak nie skoczy do wody i nie trafi, to wtedy umiera Wow! Ej! Tu go się bije! Ej! Szybko pomóż pomóż, pomóż, pomóż! Bigo, pom, pom, pom. bigo, bigo, big, Tak, wy tak, wiesz o co chodziło? Oooooo Że... że on się do siebie odwrócił byśmy go zabili. Shit. Ale się nie odwrócił. Czekaj, bo koleś na mnie też biegnie. O! Nie, yeah, wygrałem z nim Czemu spać A SG Spike będzie działał? Działa czy nie? Nie, no problem. O. Nie mogę patrzeć na ciebie! Będziesz już musiał walnoć ten fajny odnośnik do mojego filmiku z czasem. O reklama! Reklama, Czekaj, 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 tak. bo ja tutaj mam Wów dużo panię. czemu ja od niego w ogóle nie uciekam na... W ogóle czemu nie uciekamy? od niego? Mm, Nie mam dla tego pojęcia. Nie wiem. Darmode? To jest taka zamota, gdy się w sojusz ugra. Mhm, mm to zbalej wszystko na sojusz. Tak Zwalaj wszystko na sojusz. Wszystko na sojusz. W ogóle najlepsze jest to, że mi ze szkieleta... kurde, lag jest! Lag! Czemu no. go nie biłeś jak? no prosiłeś? O, umarłeś. Tak? Bol? Czemu ty się jak umarłeś? <noise> Ponieważ były lagi, nie mogłem zabić szkieleta, zatem... Się zabił? Za... Nie, nie, zacząłem uciekać i kolej z enchantowanym mieczem nie wziął na hita. A, enchantowanym. 11 no. minut... Som... No, tak. Enchantowanym? Tak. Skoro Dobra. mają? Nie wiem. No, kurde, trudno, jest, mało potworów jest, u, nie? U, ktoś bana dostał, zobaczcie. A, zapraszał Admin... No to nie, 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 ja tam no, zacenzuruję. Nie wolno, nie wolno, nie wolno, ja, nie, ja nic nie widziałem. No ja Dobra. Werseru, by dziękuję za tę piękną historię, pożegnać się ty, bo ty się przywitałeś też. Nagrywałeś? Tak. A, okej, okay. to no, także... Tak. Mówiłem, że na Dzięki ja, ja, ja być Fantom, on, on być Zohan. Dzień dobry. I yy, my idziemy, tak, uciekłem z pułapki, haha, dobra. Mhm. Także komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę koniecznie, my żółty, się to żegnamy... eee, jest znaczy, Zrzyty... żółty, <ślaffy> żółty, czerwony, co znaczy, <ślaffy> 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 czerwony guziszek. <ślaffy> Seems legit. Yep. <noise> tak, Tak, cześć. Powiedz coś tam jeszcze. Um, uważam, że wpływ pingwinów afrykańskich na polski YouTube jest pozytywny. Dziękuję, do widzenia. Cześć. cześć, cześć, cześć. Do widzenia Artur Szpakowski, żegligowski i Włodek. To były prawdziwe dane Verteza. My się z Wami żegnamy, papa. To na były razie. prawdziwe cześć, dane Verteza. Szybko, szybko w... wpisywać na Facebooka i go stalkować. Go, go, go.